Z lotu ptaka Ełk wygląda jak wielki park. 1/5 powierzchni miasta zajmuje jezioro. O ziemi ełckiej mówią, że to zielone płuca Polski. Oprócz ciszy i niewydeptanych ścieżek turystów ucieszy jeszcze coś. Zabytkowa, wąskotorowa ciuchcia parowa. Stąd tytuł tego turystycznego zaproszenia. Zanim ją wytropimy z helikoptera, przyjrzyjmy się miastu. Pierwociny Ełku sięgają XIII wieku. Wtedy na Mazurach i Suwalszczyźnie żyli Jatwiagi. W Polsce przyjęła się ruska nazwa tego plemienia – Jaćwingowie, od broni, włóczni. Zajmowali się łowiectwem, hodowlą świń i tarpanów, uprawą roli i rzemiosłem. Oni pierwsi na wyspie Jeziora Ełckiego założyli swoją strażnicę. Dziś 60-tysięczny Ełk też jest strażnicą czystego środowiska. 3 lata temu został ogłoszony miastem ekologicznym i za ten projekt otrzymał prestiżową europejską nagrodę Forda. Potężne pożary z początku minionego wieku całkowicie zniszczyły starą zabudowę miasta. Stąd wrażenie, że Ełk zbudowano dopiero niecałe 100 lat temu. Ale mieszkańcy są pewni swego. Wkrótce Ełk odzyska rangę duchowej stolicy Mazur, jaką był za czasów Michała Kajki, najsłynniejszego poety tych ziem. Gospodarz z ogródka koło Ełku, jak nikt dotąd, troszczył się o mazurską kulturę i język i sprzeciwiał się urzędowej germanizacji. Przed wypadem w dzikie ostępy ziemi ełckiej turyści powinni pokosztować kuchni mazurskiej. W Onyksie, w centrum miasta, serwują przepyszne ryby, ale można też zamówić znakomite wędliny z ełckich zakładów mięsnych Mazury, słynnego producenta czystej żywności. Szczególnie polecam kiełbasę wiejską, za którą producent dostał nagrodę Godło Teraz Polska. Sami państwo ocenią, czy się należało. Dni pary w Ełku odbywają się co roku w maju i ściągają miłośników ciuchci z całego kraju. Ubiegłoroczne święto połączono z obchodami 150-lecia kolei na ziemiach polskich, bo w Ełku zbudowano ją dopiero 128 lat temu. Najpierw na trasie Ełk-Królewiec. Podczas Dni Pary gospodarze chwalą się na wyprzódki. A to, że skansen znajduje się na terenie parowozowni, że do dyspozycji turystów mają 4 czynne parowozy, które dowiozą w każdy zakątek Mazur. Trzeba tylko zadzwonić i zamówić. Że jeszcze większą atrakcją jest linia wąskotorowa o długości 48 km. Uff, z tego wszystkiego może człowiekowi zabraknąć pary.
Koło zabytkowej wieży ciśnień wypatrujemy z góry prezydenta miasta.
Witam Państwa serdecznie w zielonym, wspaniałym mieście Ełk, opartym o czyste wody jeziora i rzeki o tej samej nazwie. Chcielibyście Państwo zapewne rozbić swój namiot, na przykład na tym tutaj skwerku. No niestety nie jest to możliwe. Jest to rondo. Zapraszamy w zupełnie inne miejsca, których w samym mieście, jak również w okolicach jest dużo. Z tyłu widzimy wspaniałą wieżę, stuletnią wieżę ciśnień. Jest to podkreślenie przemysłowego charakteru miasta, ale miasto nie tylko stoi przemysłem, również turystyką. Wszystkich, którzy chcą być tu, jak również inwestować, zapraszamy.
Chyba tylko przez skromność gospodarz nie pochwalił się ostatnim sukcesem Ełku. Nagrodą Zielonego Liścia za upowszechnianie idei ekologii na terenie zielonych płuc Polski. Obrazek niezbyt ciekawy, ale wielce historyczny. W XV wieku, gdy zapanowali tu Krzyżacy, na wyspie na miejscu Jaćwingowej Strażnicy wznieśli zamek. Najpierw drewniany, potem kamienny, otoczony grubym murem. Budowę nadzorował ówczesny komtur, późniejszy wielki mistrz zakonu, Ulrich von Jungingen. Zginął on na wojnie, podczas której zburzono też jego dzieło. Zmiany w naszym kraju sprawiły, że praktycznie każdy może zostać właścicielem pałacu bądź zamku. Tego pokrzyżackiego w Ełku, liczącego ponad 600 lat również. Wystarczy mieć pomysł na zagospodarowanie, no i trochę gotówki. A widoki koją nerwy. Ełcka wyspa nie jest już wyspą. W XIX wieku połączono ją z lądem, groblą z jednej strony, a pięknym mostem z drugiej. Siłą tego regionu jest przenikanie się różnych tras turystycznych. Przy odrobinie pomysłu można odbyć kilkudniową wycieczkę, jadąc najpierw kolejką, potem rowerem, dalej idąc pieszo, by na koniec popłynąć kajakiem albo żaglówką. A gdy już zwiedziliśmy miasto z lądu, to można je podziwiać z jeziora Ełckiego. W tym celu trzeba zaokrętować się na jednostkę pływającą o dumnej nazwie Delfin. Przez Ełk przebiegają ciekawe szlaki kajakowe. Kajkowski z Ełku przez Ogródek, miejsce, gdzie mieszkał poeta, do Orzysza. Dalej droga otwarta na Wielkie Jeziora Mazurskie. Najdłuższy Mazursko-Augustowski z Olecka do Augustowa. Wreszcie bardzo malowniczy, ale trudny, z Pisanicy do Ełku.
Jeziora Szostak Duży, Szarek, Woszczele, Selment Wielki i dziesiątki innych. Na większości z powodzeniem można uprawiać żeglarstwo, bo zajmują powierzchnię od kilkuset do ponad 1000 hektarów. Lądujemy w Chełchach nad rzeką Lega, bardzo starej wsi założonej przez osadników polskich w 1431 roku. Ale dziś wieś jest głośna z innego powodu. I wylądowaliśmy szczęśliwie w samym środku ziemi ełckiej, tuż przed najwspanialszym hotelem Lega Inn. I tutaj niespodzianka, dyrekcja przygotowała dla nas przejażdżkę bryczką.
Tak, chcemy pokazać Państwu serce Pojezierza Ełckiego, które jest dosłownie granicą między Wielkimi Jeziorami Mazurskimi a z piękną Suwalszczyzną, nieodkrytą.
Dokąd pojedziemy, panie Marku?
I chcemy pokazać to, czego oko ludzkie widzi rzadko, albo czego nie widziało i to, co ucho nie słyszało, albo widzi, albo słyszy bardzo rzadko.
A zatem proszę prowadzić.
Zapraszamy.
Trudno w Polsce znaleźć wieś z hotelem, w dodatku wysokiej klasy. Ten obiekt to owoc snów o potędze PGR-ów z minionej epoki. Właściwie hotel powinien paść, tymczasem prosperuje coraz lepiej i czasami trudno w nim o wolne miejsca. Widać, że pomysły i para gospodarzy nie idą w gwizdek. Oni zaś ogrywają atuty okolic. Do nich należą lasy, zajmują 1/3 regionu. Dawno temu były częścią suchych borów Puszczy Augustowskiej, stąd najwięcej tu sosen z poszyciem jałowca, świerków i brzus. Wydzielane przezeń olejki eteryczne w ciepłe i słoneczne dni dają uczucie świeżości i lekkości. Nie bez powodu w herbie Ełku umieszczono drzewa i pięknego jelenia skaczącego przez pień. A za przejażdżkę trzeba zapłacić z góry. Tak na wszelki wypadek, gdyby koń wrócił z niej sam. Chociaż pod czujnym okiem blondwłosej Amazonki, no, przepraszam, pani instruktor, jeszcze to się nie zdarzyło. Kto by chciał stracić ją z oczu? I powiadasz, Marku, że takich oczek wodnych, jezior tutaj w okolicy jest dużo?
Oczywiście, jesteśmy zaledwie kilka kilometrów od hotelu, a takich jezior w promieniu 15 kilometrów od Ełku można znaleźć setki dosłownie zagubionych w środku lasu, niespodziewanie wyskakujących, czystych.
Wędkarze będą tutaj mieli co robić?
Wędkarze, myśliwi, wszyscy, którzy szukają przygód, czystego powietrza, natury, mogą zakończyć dzień ogniskiem. Dlaczego nie?
Ale to musimy jeszcze dozbierać chrustu i poczekamy na wieczór.
Jasne.
Piękno ziemi ełckiej, skupienie walorów natury stwarzają doskonałe warunki do wypoczynku. Choć tutaj przyjezdny turysta nie znajdzie komfortowych hoteli czy zajazdów, ale w zamian czekają ośrodki wczasowe, wsie letniskowe i wrażenia, których nigdy się nie zapomni. Wieczornej ciszy przy palącym się ognisku, szumu wiatru i trzcin, uderzeń kropli deszczu o dach namiotu oraz śpiewu słowika i odgłosu odlatujących dzikich gęsi. Ale oto nasza bohaterka.
Gdy w łoskocie startujących jumbojetów, wizgu samochodów pędzących po autostradach coraz szybciej, a także nowoczesnych luxtorped, zdarzy nam się taka gratka, czyli wycieczka starą, zabytkową ciuchcią, to i dorośli, i dzieci piszczą z radości. A zatem, panie zawiadowco, nie traćmy czasu, w drogę!
Osiołkowi w żłoby dano. Ruszają dwie naraz. Do której wsiąść? Jak podaje rozkład jazdy, jedna pojedzie przez Sypitki i Pisanice do Turowa, druga nad jezioro Rajgrodzkie do wsi Zawady Tworki. Ponieważ, jak zapewniają kolejarze, obydwie trasy są atrakcyjne, wybieramy Sypitki. Wsiadając do wagonu nie potrzeba zakładać kapci i niczego tu nie chronią gablotki, jak w muzeum. Ale dla porządku dodajmy, że w 1992 roku Ełcka kolej dojazdowa została wpisana do rejestru zabytków. Oby to uchroniło ją przed zamknięciem. Pociąg jest zradiofonizowany, wąskotorowy wars wita nas, a w programie zwiedzanie zabytkowych nieruchomości kolejowych, budynków stacyjnych, lokomotywowni i fotostopy, czyli przystanki dla zrobienia zdjęć w najciekawszych zakątkach z ciuchcią w roli głównej, rzecz jasna. Wreszcie piknik przy ognisku i kiełbasce.
A jeśli to nadal nie rozwiązuje problemów, w co się bawić, to przyjedź do Ełku 10 sierpnia na pierwszy w Polsce wielki rajd rzeźb, czyli wszystkiego, co porusza się po lądzie, wodzie i piasku i napędzane jest wyłącznie siłą mięśni, bo tutaj wszystko musi być ekologiczne. No, może z wyjątkiem naszej bohaterki Ciuchci. Jedyny warunek? Trzeba taki wyścigowy wehikuł skonstruować. Wyścig trwać będzie jeden dzień na trasie 3,5-kilometrowej, na lądzie i wodzie. Ten pomysł rodem zza oceanu przeniosła do Ełku mieszkająca tu Annelies Carlton. Ona też przyjmuje zgłoszenia do rajdu w Urzędzie Miejskim w Ełku.
Wars wita was, wars wita was, wars wita was, wita was, wars wita was, wars wita was, wita was, wars wita was, wars wita was, wars wita was, wita was.
Wyłaniające się z obłoków białej pary, buchające żarem parowozy. Stare wagony pyszniące się ozdobnymi, mosiężnymi wspornikami półek i uchwytami u drzwi przedziałowych. Stara, dobra kolej. Przez dziesiątki lat punktualna i niezawodna. Jak na tamte czasy, szybka. Kolej ludzi wspaniałych, obowiązkowych, sumiennych, z charakterami. Następcy tych wspaniałych sprzed lat zadbali, by uchronić coś z klimatu żywej, starej kolei. Przedział pasażerski trzeciej klasy dla podróżnych z większym bagażem. Dla niepalących, ale na wszelki wypadek z popielniczką. W razie konieczności zawsze można wywietrzyć. Zespół akumulatorowy Wittfeld, znakomicie zrekonstruowany przez zakłady naprawcze taboru kolejowego w Łapach. Na początku XX wieku koleje pruskie prowadziły próby wykorzystania pojazdów czerpiących energię z baterii akumulatorów. Idea była iście pruska. Gdy prąd jest tani, a ruch niewielki, w nocy, w południe, baterie się ładują. Gdy prąd drogi, a ruch duży, pojazd pracuje. No i udało się Prusakom zbudować, nam odbudować i zachować ten zabytek. Rok temu polski Wittfeld uświetnił paradę zabytkowych parowozów jako najbardziej ekologiczny pojazd na kolei i został okrzyknięty gwiazdą parady. Oby była to szczęśliwa gwiazda dla ełckiej ciuchci i turystyki.
Szukając miejsc na letni wypoczynek, idziemy po najmniejszej linii oporu. Wybieramy te najbardziej popularne, te najbardziej znane. A może warto poszperać dłużej w atlasie i poszukać czegoś specjalnego dla siebie.
Sądzę, że takim miejscem jest ziemia ełcka. Ona ma taki atut w postaci ełckiej kolei dojazdowej. To miejsce, jeżeli ktoś tutaj przyjedzie, na pewno powie, mówi się krótko Ełk, ale pamięta się długo.
Zapraszamy!
Uczeń tej.